Cześć kochani, witam się z Wami w nowym dniu. Przyszła do mnie taka paczuszka z Avonu, zaraz Wam pokażę, co mi tutaj przyszło. Paczkę już otworzyłam, a wiecie dlaczego? Bo kiedy wyjmowałam paczkę z paczkomatu, zagadała do mnie taka dziewczyna, która też tam sobie zdalnie otwierała swoją paczkę, zobaczyła pudełko, nie? Że jest opisane, że z Avonu. Mówi, a, jest, a ma Pani może katalog z Avonu? A ja akurat wyskoczyłam bez torebki, wyjątkowo w samochodzie nie miałam katalogów i tego, i mówię, chyba nie zamawiałam katalogów i wiedziałam o tym, ale czasem Avon mi tam jakiś katalog wrzuci, nie? Firma mi wrzuci katalog, więc mówię, może będzie w paczce. I oderwałam tę paczkę, nie? A tam tylko kilka fokusów zamówiłam, bo dziewczyny, które się zapisują do mnie do Avon, to wysyłam im zawsze od razu fokus, między innymi fokus, katalog, żeby miały. A wyszłam z fokusów i domówiłam sobie kilka, a katalogu jak na złość nie miałam, nie? Ale powiedziałam pani, gdzie mam salon i, po, i ona powiedziała, że jak będzie tutaj koło mnie przechodzić, bo to tutaj blisko, to wejdzie sobie po katalog. Także dziewczyny, warto mieć zawsze katalogi przy sobie, bo nie znacie dnia ani godziny, <laughs> kiedy ktoś będzie od Was chciał katalog, tak jak no ode mnie dzisiaj, a tu przypał. Ale no, no trudno, no trudno, no co. Piję sobie kawkę. Fajna, tylko jest w sam raz, taka nie gorąca, nie zimna. Yy, zamówiłam takie, takie coś. I tak, tutaj wyszła taka nowa kosmetyczka z Avonu w kształcie ust. Malutka, ale wiecie co? Widziałam chyba tę kosmetyczkę u Gabrysi Witek na jej kanale. I właśnie mówię, kurczę, no jaka słodka, mała kosmetysia. I tego, i zamówiłam sobie. Tutaj właśnie fokusy zamówiłam, także dziewczyny, wpisujcie się do Avonu, bo ja tu fokusy zamówiłam, żebym je miała komu wysłać. <laughs> I słuchajcie, co ja tutaj mam. Żel pod prysznic męski, jeden i drugi. Bardzo ładne zapachy są tych żeli, takie, takie bardzo mi się podobają. Tutaj zamówiłam sobie zestaw za punkty. Właśnie dziewczyny, pamiętacie, że marzec się kończy, do końca marca musicie sobie wybrać nagrody za punkty. Ja miałam mało punktów, bo ja ogólnie słabo z zamówieniami w tym miesiącu stoję. I zamówiłam sobie ten zestaw z Planet Spa. To jest masełko do ciała. Yy, Zamówiłam sobie też, yy, to będzie pewnie preparat do mycia twarzy i peeling. Nie, maseczka i peeling. Peeling i maseczka. Mam ten peeling jeszcze w domu, ale no wiadomo, że to przecież data ważności szybko nie wyjdzie, więc albo komuś sprzedam, a jeżeli komuś nie sprzedam, to wykorzystam sobie tylko w późniejszym terminie, bo bardzo fajny jest ten peeling, bardzo go lubię. Także te produkty są dla mnie. O, i ja sobie zamawiałam, zamierzałam zamówić Coś sobie pomieszałam w zamówieniu, wiecie? O rany, bo to moja znajoma, to jest zamówienie mojej znajomej i ona zamówiła sobie też zestaw Perceive. Ja zamówiłam sobie szminkę Marshalla, ona jeszcze coś sobie zamówiła. Rany, i tego nie ma. Zaraz będę musiała zobaczyć, co ja tam namieszałam. A jej zależało, żeby szybko te produkty przyszły. E, tusz do rzęs. Nie miałam nigdy tego tuszu. Czy to jest jakaś nowość w ogóle? Co to jest za tusz? A, to jest ten Ultra Volume, że to są dwie wersje, nie? Że wodoodporny i, i zwykły. E, tutaj jest podkład w kompakcie. To też ta moja znajoma zamówiła. Kurczę, co się zadziało z tym Perceive? Ja wiem, że tam trzeba było spełnić warunek. I dlatego ja zamówiłam dla siebie dwie pomadki, bo warunkiem było, żeby otrzymać ten zestaw Perceive, to trzeba było zamówić dwie pomadki. I ja zamówiłam sobie Marshalla i coś tam Rose, coś tam jakaś taka różowa. I w ogóle ani moich pomadek nie ma, ani tego zestawu Perceive. Nie wiem. Maseczka z Planet Spa, to też dla mojej klientki. Szminka z Luxa, też dla mojej klientki. Nie będę jej otwierać, bo wiecie co? No nie, chcę, żeby tam się jakieś paluchy odbiły na tej szmince, bo to wtedy źle wygląda. I balsam do ust. I to jest całe zamówienie. I słuchajcie, no po prostu nie wiem, co tu się zadziało. Może ja tutaj się czegoś z faktury doczytam. Maseczka, szminka, żel, żel, podkład, tusz do rzęs. Mm-mm. W ogóle nic o zestawie Perceive nie ma. Coś sobie namieszałam, wiecie? A może ten zestaw Perceive, on był dostępny w tej fajnej cenie, ale... Mm, ale może wiecie co, może jakiś warunek trzeba było spełnić, co, że na przykład w tym tygodniu, czy coś tam, jakaś taka promka. Nie wiem, ale możliwe, że ja coś nam namodziłam, bo po prostu też tak szybko to zamówienie wysyłałam. Mówię, dobra, zależy mi, żeby to zamówienie już poszło i wysłałam i ja coś chyba namieszałam. Mm. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że byłam wczoraj w Uniejowie na tym spotkaniu liderów. Było bardzo fajnie. Późno wieczorem wróciłam, ale ogólnie było bardzo fajnie na tym spotkaniu, bardzo fajna atmosfera. Spotkanie odbyło się na zamku w Uniejowie. Tak bardzo mi się tam spodobało, że tam zaraz przy tym zamku są termy Uniejów. Ja nie wiedziałam, znaczy słyszę, gdzieś tam ze słyszenia, że termy Uniejów, że jest tam fajnie, słyszałam, ale nie wiedziałam, że to jest tam zaraz przy tym zameczku.
I na, myślę, że na pewno się tam kiedyś wybiorę. Jest to daleko, bo to jest około sto pięćdziesiąt kilometrów ode mnie, ale chyba warto tam jechać. I nawet gdzieś tam nocleg i tak, żeby sobie na dwa dni zostać, nie? Tylko może niekoniecznie jechałabym w weekend, bo w weekend to tam pewnie jest oblężenie, jest dużo ludzi, ale właśnie tak w tygodniu takie dwa dni sobie zrobić, nie? Żeby odpocząć, żeby jakiś tam oddech złapać. Yy, tylko że to też jak będzie ciepło, bo to tam te atrakcje, te różne rzeczy też, też właśnie są na zewnątrz. Byłam ostatnio u mojej Kasi i wszystko fajnie, tylko że tutaj gdzieś tak dziwnie się czuję, że tak tutaj mam krótko to wycięte i tak jakoś, może to jest kwestia przyzwyczajenia, jestem nieprzyzwyczajona. Mm, jakoś lubię tak mieć, wiecie jak lubię mieć? Lubię mieć tak wystopniowane, a tutaj jest tak jakby, tak chciałabym, żeby to było mniej może ucięte i tak wystopniowane, nie? Ale oczywiście to nie jest wina Kasi, tylko moja, że nie powiedziałam, o co mi chodzi. Tylko ja zawsze mówię, Kasia, rób, bo ty wiesz, co masz robić. No i koloryzacja tutaj też od czubka ciemniej mi, mi chycił ten toner, dlatego że no miałam duży odrost i wiecie, ja sobie tam pochrzaniłam tymi płukankami, nie? Ja sobie robiłam ostatnio takie kombinacje na włosach, więc dlatego tak troszkę nierówno może chyciło, ale mi się ten efekt podoba, bo po prostu to ciemno jest tutaj przy czubku i tak tutaj to idzie. Przecież dziewczyny czasem tak, taką koloryzację sobie życzą, nie? Że jakieś takie... Yy, no, także tak. I właśnie też mi Kasia i z długości ścięła, i z objętości mi je trochę mm, ścięła, także fajnie. Taką mam lekką głowę teraz. I co Wam jeszcze powiem, że mm, właśnie na tym spotkaniu w Uniejowie mm, dowiedziałam się sporo różnych rzeczy, dostałam jakieś tutaj materiały szkoleniowe, dostałam certyfikat, dostałam też prezencik, a ten prezencik to jest taki, że tak, próbeczka podkładu, szminka, yy, tylko czy to jest ta lśniąca, czy to jest matowa? Yy, odcień to jest Rose Quartz. Już sobie zobaczymy, jaki kolor. Moja koleżanka dostała Marshalla, mogłyśmy się zamienić, ale ja myślałam, że ja sobie tą szminkę zamówiłam. Znaczy mogłyśmy się zamienić, mogłam zaproponować zamianę, ale powiem Wam, że bardzo ładny kolor tej szmineczki jest. Mam teraz na ustach, a chyba właśnie tą Marshalla, tylko że z próbki sobie pomalowałam usta, więc nie tego, nie będę nakładać jedno na drugie, ale zobaczcie, całkiem ładny kolor. Ładny kolor. Lubię takie kolorki. Nie lubię jakichś brązów, jakichś nudziaków czy czerwieni, no bo ja mam małe usta, ale właśnie takie róże lubię. Mhm. Także fajny kolorek.
I tutaj dostałam jeszcze, i to już wszystko, dostałam perfumki Today, Tomorrow, Always, Everlasting. Czyli to są te nowe perfumki, nie? Te, co są jeszcze niedostępne w sprzedaży. W Fokusie można je kupić. Czekajcie, gdzie jest Fokus? One mają... Ciekawe jest to, jak one pachną, bo coś tam słyszałam, że one... Czytałam, że, że mają zapach neroli, chyba paczuli, jakieś tam mleko migdałowe, mm, z kwiatu... Kwiat, z kwiatu migdałowego. Może ja jakieś tutaj bzdury plotę, ale właśnie zaraz zresztą otworzę ten zapach i wiecie co? I, i Wam powiem, czy ładny, czy mi się podoba. O, tutaj w Fokusie na ostatniej stronie można sobie nabyć krem do rąk i perfumetkę, ale też te... O, tutaj są. Tak, bo to są te same, czekajcie. Mhm. Te same, nie? I one są właśnie dostępne w tym katalogu, w, nie, nie w katalogu dostępne, tylko w Fokusie, w tej kampanii. Natomiast jest to tutaj, że jako nowość z następnego katalogu. Yy, stronka zapachowa jest, jak to pachnie ze stronki? Mm, takie w klimacie Today właśnie. No, ładny zapach tak ze stronki. Zaraz otworzę i Wam powiem. Czekajcie, bo chciałam się poprawić, żebym ja Wam tutaj jakieś głupoty nie powiedziała. Kojące nuty mleka migdałowego i kwiatów migdałowca. Aha, czyli dobrze wiedziałam, że gdzieś tam dzwonią. Nowoczesna nuta neroli i ciepły akcent piżma. A, piżma, a ja powiedziałam paczuli, nie? Piżma mi się z paczulą pomyliło. No, nie wiem w sumie, czy otworzyć, no bo kurczę, przecież ja mam założenie, że będę wychodzić z perfum i, i otworzyć następne. Ciekawi mnie ten zapach. Ciekawi mnie ten zapach i nie wiem teraz, co zrobić. Jeszcze raz sobie powącham stronkę pachnącą i zdecyduję, czy otwieram, bo jest duża szansa na to, że ten zapach mi podpasuje, czy nie. Nie no, ładny zapach. Dobra, otwieramy. W końcu to prezent, nie? <laughs> Mhm. Ja się dzisiaj psiknęłam jakąś resztką Armani. Jakąś taką naprawdę już resztką. Także myślę, że mogę sobie na to Ale ładny zapach. Mm, przynajmniej w tym pierwszym odczuciu bardzo ładny zapach, co w perfumach często czuć jest taki dominujący zapach alkoholu, taki, taką ostrość. To tutaj nie, od razu taki przyjemny zapach, ale już czuję, że robi się coraz bardziej łagodny. No powiem Wam, że ładny zapach. Ciekawe, jak będzie z trwałością. O, tutaj mocny. <laughs> Na nadgarstek jak psiknęłam i ten to... Ale bardzo ładny zapach, powiem Wam. I taki nieoczywisty, taki... Nie wiem, ja też jestem kiepska w opisywaniu zapachów, ale taki... Taki trochę słodki, no kwiatowy to nie, ale no taki bardzo nieoczywisty zapach. Ale bardzo ładny. Ładny, wiecie? Chyba teraz sobie tych perfumek będę używać. Uff, ale mi za bardzo perfumowo się zrobiło. E, powiem Wam, że w tej chwili używam Magnetistę. Nawet mam w torebce, ale no Armani, mówiłam przed chwilą, kłóci się to, co ja powiedziałam, nie? Że Armani, ale akurat wychodziłam i tak na szybko na komodzie stała ta butelka z resztką Armani. A też jutro chciałabym Wam nagrać denko, więc już to Armani chciałabym do tego denka wrzucić i po prostu się tego pozbyć, e, pustego flakonu. Ale ogólnie w ostatnich dniach, może nawet tygodniach używałam Magnetisty i tak mi jest jakoś za dużo tej Magnetisty, wiecie? No nie wiem, jakoś tak mi jest za dużo i mam ochotę zmienić na inne perfumki. Yy, zamierz- też mam tam w zasięgu ręki Secret z Oriflame. No właśnie, jak to się nazywa? Zapomniałam. Love Potion? Love Potion Secret? Czy znowu coś mieszam? Wiecie na pewno, o co mi chodzi, nie? Nawet w jednym z ostatnich filmików pokazywałam Wam te perfumki, co tam o toaletce pokazywałam. No, teraz sobie wezmę te do, uży- do przeznaczę do użytkowania. No tak troszkę się zmienił ten zapach. Ja tak bardzo nie umiem opisywać zapachów, że powiedziałabym Wam, że teraz to ja czuję ta, nawet taką jakąś trochę miętę, wiecie? Ale nic o mięcie nie ma w opisie, także to jakieś moje przekłamane zdanie. Ale bardzo ładny zapach, bardzo ładny. Jeżeli nie chcecie sobie od razu inwestować w pełnowymiarowy produkt, to możecie sobie kupić właśnie na przykład perfumetkę. Fajnie, że zrobili dostępność tego zapachu w perfumetce. Nie wiem, czy w próbkach też będzie od razu dostępna. Nie będę teraz sprawdzać, bo wiecie, musiałabym przeczytać, więc musiałabym iść po okulary i No, także tak. Co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że mm, jeżeli macie ochotę zapisać się do Avon, bardzo Was do tego zachęcam, zapraszam Was też do siebie. Słuchajcie, fajnie jest być w Avon. Po tym wczorajszym wyjeździe też mam takie fajne odczucia. Kurczę, naprawdę fajnie jest w Avon. Wczoraj, jak tak siedzieliśmy, prawda, ogromna sala, tam w te, sala, w sali zamkowej takiej mieliśmy, to, to się działo. Wiecie, i tak fajnie jest się, jest przebywać wśród osób, które lubią to samo, co wy. Wiecie, co mam na myśli? Że właśnie tam tak patrzyłam na te osoby i widziałam, że to są takie osoby, które też są takie zaświrowane na punkcie Avonu jak ja. Bardzo, bardzo fajne doświadczenie. Bardzo, bardzo naprawdę fajnie. I wiecie co? Fajnie jest być w Avon, po prostu są te platformy szkoleniowe dostępne, można się szkolić. Nawet nie pod kątem Avon, tylko te informacje mogą Wam się przydać gdzieś tam kiedyś w jakiejś innej branży po prostu, bo to są szkolenia, yy, są szkolenia z zakresu kosmetyki, pielęgnacji, ale również biznesowe szkolenia. Także fajnie, fajnie jest sobie z tego skorzystać. I też tu do moich konsultantek się zwrócę, bo też tak nie zawsze wszystko mam na myśli. Dziewczyny, jeśli mm, ja Wam tego nie dopowiedziałam, to jak najbardziej wchodźcie sobie tam na strefę konsultantki, zjeżdżajcie na dół, jest Akademia Avon, klikajcie sobie tam i w te różne odnośniki, tam jest całe mnóstwo różnych szkoleń. Także zachęcam Was do korzystania z tego, bo naprawdę warto. Jeżeli chciały, jeżeli ktoś chciałby się zapisać do mnie do Avon, to tak jak mówię, bardzo serdecznie zapraszam. Link do rejestracji zostawię pod filmikiem. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie się ze mną kontaktować albo tutaj w komentarzach, albo na mailem na montura małpa o p kropka p l, albo na Instagramie Ilona Kosmetyczne Love. Także zapraszam Was do siebie jak coś i, i tak. Bo naprawdę Avon jest super. Ja bardzo lubię Avon, bardzo jestem związana z tą marką już od ładnych kilku lat, wiecie zresztą o tym. Od dwa tysiące piętnastego roku dokładnie. Hmm? No, na Facebooku mamy z, z dziewczynami z grupkę swoją, także też jeżeli ktoś do nas dołączy do Avon, to od razu dołączę też do tej grupy na Facebooku. Mam kilka osób takich, które też się zapisały tutaj u mnie poprzez YouTube'a, ale zaznaczyły sobie, że być może nie zaznaczyły, być może nie odhaczyły, nie zwróciły na to uwagi, że jak gdyby nie, nie dały pozwolenia na to, żeby się kontaktować z nimi telefonicznie, czy w ogóle kontaktować się. I tu ja absolutnie nie jestem osobą, która lubi komukolwiek, cokolwiek, jakiś tam spam wysyłać, ale no tutaj szkoda, że nie mogę takiej osoby dołączyć do tej grupy na Facebooku. No szkoda, no bo skoro jest tak zaznaczone, to nie mogę, nie? No.
Także kochani, nie zastanawiajcie się, zapisujcie się do Avon, bo mówię, możecie sobie zamawiać kosmetyki dla siebie i taniej, potraktować to jako bycie klubowiczem Avon. Możecie jako konsultantka, że pokazywać katalogi, odsprzedawać. Ludzie czasem mają jeszcze takie skojarzenia. Ja od czasu do czasu z czymś takim się spotykam, że ktoś myśli, że konsultantka to jest ktoś, kto bierze katalog pod pachę i chodzi i prosi się, żeby ktoś coś zamówił. Słuchajcie, to już nie są te czasy. To już nie są te czasy. Każdy może działać jak chce i tak też można sobie działać, no pewnie. Ale wiecie co, teraz dużo różnych działań robimy w internecie. Ludzie teraz korzystają z internetu, więc fajnie można sobie działać, bo można wysyłać i katalog do klientów, można linki podsyłać, można się komunikować po prostu przez internet. Także jest to dużym, dużym ułatwieniem. I, ale mówię, są jakieś takie naleciałości jeszcze zostały, że ktoś, czasem się z tym spotykam, że ktoś sobie myśli, że konsultantka to jest taka osoba, która gdzieś tam chodzi z katalogiem i prosi się, żeby ktoś zechciał coś zamówić. Nie, to tak nie działa. Ja też bym tak nie chodziła, wiecie? Nigdy nie chodziłam i, i że tak, żeby się prosić, żeby ktoś coś kupił. Robię od czasu do czasu takie akcje, że zamawiam sobie duży pakiet katalogów, opisuję je z tyłu i robię sobie jakąś rundkę, rundkę po wymyślonym wcześniej obszarze, nie? Że na przykład w tej wiosce albo w tamtej wiosce czy okolicy i chodzę i sobie wrzucam ludziom do skrzynek te katalogi. W ten sposób też swego czasu pozyskałam sobie całkiem sporo klientów. Teraz ze względu na to, że sobie rozwijam cały czas ten mój biznes paznokciowy, mam po prostu mniej czasu. Jeszcze teraz tę biżuterię sobie wprowadzam do salonu i ogólnie do sprzedaży. Mam mniej czasu i tak troszkę ten Avon sobie zaniedbałam, może to nie jest dobre słowo, ale tak mniej uwagi temu poświęcam, a szkoda, bo to jest naprawdę firma, która daje nam duże, duże perspektywy. Dzięki pracy w Avon możemy sobie wypracować przyszłościowo dochód pasywny. Zależy też, kto jaką drogę sobie wybierze i kto w jaki sposób będzie sobie chciał działać w Avon. No tak jak mówię, ja trochę jestem mało aktywna teraz w tym Avonie, to mi się od razu, widzicie, przedkłada na moje zamówienia. Wcale nie mam dużo zamówień teraz w marcu. W lutym jeszcze było jako tako, ale teraz w marcu to ja widzę, że taka kiszka. Też mało uwagi poświęcam moim dziewczynom, które się u mnie zapisały do Avon. Dziewczyny, ja Was bardzo przepraszam, ale ja wiem, że Wy jesteście wyrozumiałe. I jednocześnie dziewczyny wiedzą też, na pewno na sto procent to wiedzą, że chociaż ja jestem mało aktywna na tej grupie, czy mało się do nich odzywam, to dziewczyny wiedzą, że zawsze mogą się do mnie zwrócić z każdym pytaniem, z każdym jakimś tam problemem, jeśli chodzi o Avon, i ja na miarę swoich możliwości zawsze staram się pomóc. Nie zostają dziewczyny bez y, odpowiedzi, bez mojej pomocy.
Także kochani, działajcie, czas leci, czas ucieka, czas i tak upłynie. Działajcie, próbujcie. I jeszcze tylko powiem, jeśli ktoś nie wie, że nie ma żadnej opłaty wpisowej, jeżeli się wpisujecie do Avon, jeżeli chcecie zrezygnować z Avon, to też nie jest tak, że musicie jakieś wypowiedzenie umowy pisać czy cokolwiek. Nie chcecie, nie spodoba się, to po prostu przestajecie zamawiać i po kilku miesiącach Avon sam Was skreśla ze swojej bazy konsultantek. Albo oczywiście, jeżeli ktoś w trybie już tu i teraz chciałby zrezygnować, być wykreślony i tego, no to wtedy można krótką informację należy wtedy wysłać do Avon i oczywiście oni bez żadnego problemu wykreślają i tak to działa. No, także tak, kochani, dzisiaj taki avonowski filmik. Ja dopijam kawę i zaraz idę sobie działać dalej. Także tak, kochani, dziś się już będę z Wami żegnać. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego dnia i buziaczki. Do zobaczenia w następnym filmiku.
No tak. Mam jeszcze takie żółte szkła.
Jesteście idealnie ubrane na Power Day.
Tak? Dlaczego?
Bo macie wesołe różowe okulary.
<laughs>
A nie.
Tutaj w ogóle w tym miejscu jest bardzo dużo tych. Tak?
Chyba góra
Nie?